A teraz info dla wszystkich właścicieli Transalpów bądź osób, którzy chcą kupić Transalpa i nie macie na przykład 24 lat, czyli nie możecie zrobić jeszcze kategorii A, ale macie zarąbistą okazję, tak jak tutaj klient kupił w bardzo dobrym stanie technicznym i wizualnym Hondę Transalp z przebiegiem 64 892. W dzisiejszym materiale, tym materiale pokażę Wam, jak jeździ taka Honda Transalp po zablokowaniu na kategorię A2 na homologowany. Jest to blokada na manetce gazu, kręci się do połowy, kosztuje to 1700 zł, ma wszystkie dokumenty przygotowane do Wydziału Komunikacji przez nas i teraz tylko i wyłącznie zostają testy, więc zobaczcie, jak to jeździ już na homologację na A2, na kategorię. Przypominam, i teraz można jeździć tym pojazdem od 18 roku życia po zdaniu właśnie prawka na kategorię A2. I przypominam, nie możemy zrobić homologacji na A2 pojazdom, które mają powyżej 70 kW. To jest bardzo ważna informacja. Powiem Wam szczerze, że dawno nie jeździłem trampkiem. Pamiętam te czasy, pałeczka. Fajnie od dołu bierze. No i mamy blokadę, zobaczcie. Widzicie, mimo blokady tego gazu praktycznie o połowę, on ma teraz 30 chyba 4 kW. Jeździ bardzo fajnie, więc młodzi, początkujący motocykliści, którzy nie mogą jeszcze jeździć na kategorię A, spokojnie do jazdy turystycznej po mieście im to wystarczy, a później będzie trzeba odblokować go i zalecamy, żebyście zrobili odwrotność tego, co teraz zrobiliśmy, bo ubezpieczalnia, uwierzcie mi, przy pierwszym wypadku odmówi wypłaty ubezpieczenia, dlatego że pojazd jest niezgodnie z homologacją, tak jak musieliśmy dla pojazdu kategorii A. No i kosztuje to też 1700 zł. Fajny turystyk.